Siemanko, kupiłem sobie coś fajnego em, i chciałbym to odpakować w imię tego, że jakby nie marnujemy kontentu na tym kanale. Ja swoją drogą, siemanko, jestem technokrata, a tu brakuje tylko sto subów do trzydziestu tysięcy, więc zostawcie subika, a my sobie odpakujemy takie urządzenie, które zawsze chciałem mieć. E, bardzo przydatne. Specjalnie odpakowuję to pudełko od dupy strony, żebyście nie widzieli moich danych przesyłkowych, a wszystko jedno, od której strony to odpakuję. No, ja wiem, co to jest, bo to zamówiłem. <laughs> Patrzcie na to. Widzieliście takie cudo? Taka przejściówka Asusa, wyrwałem sobie ją na promce za dwie stówy na cztery dyski S S D N V M E. Co prawda P C I Express trzy kropka zero, natomiast no, mimo wszystko mi zależy teraz na przechowywaniu ilości dysków, a nie jakby na, na konkretnie interfejsie. Często jakby no, dużo dysków się u mnie pojawiało, ale teraz akurat nie mam takiego nadmiaru dysków, jakiego bym chciał mieć. Jeszcze mam jeden slot wolny na swojej płycie głównej. Ważne jest też właśnie, w taki, używając takiej karty rozszerzeń, że płyta główna musi obsługiwać taki specjalny tryb, zapomniałem, jak on się teraz nazywa, taki tryb, który pozwala widzieć więcej niż jeden dysk w takiej przejściówce. Jeżeli płyta główna nie ma tej opcji, nie pamiętam teraz nazwy dokładnie, to wtedy nieważne ile dysków tutaj umieścicie, płyta główna będzie widzieć tylko jeden dysk. Natomiast wydaje mi się, że moja płyta coś takiego ma. Nie sprawdzałem tego, ale raczej powinna mieć. Tak czy inaczej coś takiego nawet przydaje mi się, czy też przyda mi się, nawet jeżeli bym by widziała tylko jeden dysk, bo często muszę jakiś dysk sformatować z zewnątrz, wiecie, wyciągam z jakiegoś lapka czy z jakiegoś innego testo-, testowego kompa, coś szybko przeformatować i tak dalej, żebym nie musiał rozkręcać całej swojej płyty głównej i tak dalej i mógł to szybko zrobić na swoim kompie, to coś takiego mi się przyda i dzisiaj to sobie odpakujemy. Co prawda już to, aha, wygląda jakby nie było zapakowane, jakby tu w... nie no, wy... wygląda jakby tutaj była kiedyś naklejka, więc cóż, zobaczymy po samej karcie. Czy, ale nie, wygl-, o, jak to ładnie, uuu, jak to ładnie wygląda. To wygląda jak karta graficzna, to jest w ogóle przekozackie, jak to wygląda. Co prawda nie ma, nie ma backplate'u, ale wygląda przeładnie. Całe metalowe, całe z takiego szlifowanego aluminium. Bardzo ładnie się to prezentuje. Oj, bardzo ładnie. To jest jeden wielki radiator. Tutaj prawdopodobnie można to sobie rozkręcić. Szkoda, że nie ma takiego jakiegoś hot swapowego tego radiatora, żeby dało się to ściągnąć na szybko i wpiąć tam te dyski. Ale od czego ja tutaj mam pod ręką swoje śrubokręciki, żeby to zaraz dla Was nie rozkręcić. Z Asusa taka karta na cztery dyski S S D N V M E, no bo yy, Tutaj mamy jakby złącze P C I Express razy szesnaście. Jak wiecie, dysk N V M E na M dwa korzysta z czterech linii P C I Express, ze standardowych linii, takich samych jak karta graficzna. Tylko po prostu one są dużo mniejsze, skompresowane, przez to to złącze jest takie wąziutkie, ale mamy tam jakby cztery, komplet złącz, komplet pinów dla P C I Express X cztery. Tutaj mamy X szesnaście, więc wiecie, no szesnaście dzielone na cztery to cztery, więc cztery dyski z pełną prędkością powinno to obsłużyć. Niestety P C I Express, e, e, znaczy P C I Express trzy kropka zero, więc będą dużo wolniej działać dyski na P C I Express cztery czy pięć zero, ale dla mnie w tym momencie najważniejszym celem jest, żeby mieć przede wszystkim pamięć ilościowo, taką pamięć jakościową, szybką, to ja już mam w postaci tych dysków, na których obecnie pracuję. One wszystkie śmigają na interfejsach P C I Express cztery zero, o nie, część też mam na trzy zero, a za niedługo zaczną się pojawiać te na pięć zero, więc, e, no tylko, że one są jeszcze tragicznie drogie, więc jeżeli chodzi o czysto ilościową, il-, ilościową ilość dysków, to coś takiego jest dla mnie idealne. Już w tym momencie nawet widziałem dyski jednoterowe za dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli taki komplet, no do, do, dość dużo komplet czterech dysków, czyli w sumie cztery tera takiej pamięci kosztowałoby mnie jakieś tysiąc złotych. To nie jest mało, dlatego też tego nie kupuję. No po prostu po cichu liczę, że y, ktoś y, odezwie się prędzej czy później z propozycją testów jakiegoś dysku. Wiecie, takie barterowe testy. No w sumie też z chęcią je przyjmuję, no bo dysków to nigdy nie za dużo, pamięci naprawdę nigdy nie za dużo. Ja lubię mieć dużo pamięci. A wiecie co? Jeszcze zanim to rozkręcę, rzućmy okiem, co my tutaj mamy. Papierologia, śrubki do dysków. Bardzo fajnie, że są śrubki do montażu tych dysków. Mamy tutaj cztery takie komplety, no i papierologia, więc to już jakby nam nie jest potrzebne, a tutaj już sobie samą tą kartę rozszerzeń zaraz rozkręcimy. Z tego co widzę, to na czterech śrubkach się tutaj nam to utrzymuje. I więc kurczę, fajnie, w sumie szybko się to demontuje. Cyk, cyk, cyk. Cztery śrubki. Szkoda, że nie ma jakiegoś backplate'u, ale to może gdzieś sobie wydrukuję na jakiejś drukarce trzy D. Mam ziomeczka, który ma drukarkę trzy D, więc akurat będę mógł do niego uderzyć. Tak to wygląda. Tak to wygląda z tej strony. Mamy tutaj normalnie termopady, ściągamy, kleimy i to ten gigantyczny radiator, który tutaj ma miejsce na wentylator, który zaraz zobaczycie, który jest na laminacie tej karty rozszerzeń, chłodzi nam ten cały radiatorek. No i dyski, zwłaszcza na P C I Express trzy kropka zero, nie grzeją się tak jak te na cztery kropka zero, a już zwłaszcza nie tak jak te na pięć kropka zero, więc takie chłodzenie spokojnie wystarczy do utrzymania dobrej temperatury dysku na P C I Express trzy kropka zero, ba nawet dyski na P C I Express trzy kropka zero często nie wymagają w ogóle chłodzenia radiatorem, ale dobrze jak ono jest, czy to na płycie głównej, czy taki, wiecie, dedykowany radiator na dysku. No i tutaj mamy pięknie cztery złącza na M dwa. Y, możemy dyski dowolnej, y, jakby długości dwadzieścia dwa czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa sześćdziesiąt, dwadzieścia dwa osiemdziesiąt i nawet sto dziesięć, czyli taki długi dysk S S D N V M E. Chyba standardowe są dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Te standardowe, które mamy w większości kompów, to są dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Takich długich to ja chyba jeszcze nie widziałem. Tu mamy wentylatorek, tu mamy, e, możliwość włączenia i wyłączenia tutaj, e, tego chłodzenia, czyli wyłączenia tego wentylatorka. Nie wiem, jak on głośno będzie chodził. E, może dam Wam znać później, jak kiedyś to odpalę. Na chwilę obecną, tak jak mówię, e, nie mam, jakby nie będę tego teraz używał, bo czuję, że no, to, no teraz nie mam nawet dysków, na których mógłbym, e, z tego korzystać, ale właśnie chcę mieć, chcę czy to zakupić dyski, czy jakbym dostał coś do testów i potem mi zostało po testach, żeby te dyski, wiecie, wykorzystać w pełni, żeby to gdzieś się nie walało po szafkach. To właśnie coś takiego sobie kupiłem. To sprawi, że będę mógł mieć w swoim kompie w sumie dziewięć dysków S S D N V M E na interfejsie M dwa. No, no bosko, do tego jakbym dodał wszystkie możliwości na sacie, e, tych S A T tutaj jest sześć, jeżeli mam wszystkie dyski włożone, to sześć, em, sześć złączy SATA działa, więc dziewięć plus sześć, w sumie piętnaście dysków w kompie może śmigać. No, nieźle. Fajnie byłoby mieć tyle dysków i tyle pamięci, bo wiecznie, wiecznie mi jej brakuje. Zwłaszcza pod materiały. Już nawet te archiwalne, często mam takie materiały, których utrata jakoś by mnie bardzo nie bolała, ale jednak dobrze jest je mieć. E, fajnie gdzieś tam sobie przechowywać, przynajmniej przez te pół roku, rok czasu, że mogą się przydać. Wiem, widzia-, widzieliście u mnie już kiedyś, e, NASa, natomiast tego NASa cały czas jeszcze nie skonfigurowałem. Też muszę to zrobić, żeby właśnie w pełni osiągnąć tą taką, e, płynność pamięciową, że tak powiem, ale to dopiero jak to studio będzie już finalnie nabierać ostatecznego wyglądu. Muszę kupić nowe biurko, m, takie już docelowe biurko z regulacją wysokości. Też zamierzam zmienić konfigurację monitorów, nie dwa monitory trzydzieści dwa cale, a zamierzam, ale to najpierw po testach muszę przetestować, jak coś takiego się u mnie sprawdzi. Zamierzam wrzucić tutaj jeden monitor czterdziestocalowy, taki wielki, do tego jeden jakiś malutki monitor pomocniczy, ale też najlepiej rozdzielczości cztery K, jakoś przyklejony do tego monitora czterdziestodwucalowego, żeby to wszystko zmieściło się na biurku o szerokości metr sześćdziesiąt. W tym momencie mam dwumetrowe biurko, ale chcę je ograniczyć, obciąć o te czterdzieści centymetrów.
żeby nie zajmowało mi tyle miejsca i zamiast tego drugie biurko typowo pod kompy testowe sobie przygotować i jakoś lepiej tą przestrzeń zaaranżować, ale to pewnie jeszcze kilka miesięcy, zanim do tego dojdzie i wtedy też, jeżeli by to wszystko już się finalizowało, chcę mieć skonfigu-, skonfigurowanego NASa w pełni z potężnymi dyskami H D D, które też pewnie będą niemałym wydatkiem i pewnie głównie też dlatego go jeszcze nie skonfigurowałem, bo chcę kupić sobie tam porządne nowe dyski, a na razie jest to dla mnie zbyt duży wydatek, żeby w to iść. No i tutaj też taką kartę, gdzie jakby jakieś dyski S S D będą do mnie spływać, no to wtedy będą lądować na tej karcie te dyski z interfejsem P C I Express trzy kropka zero, czyli część z tych dysków, które mam tu w kompie, mam chyba bodajże dwa albo trzy takie dyski w kompie, dwa mam, nie, to, to dwa mam takie dyski, bo dwa mam na interfejsie P C I Express cztery kropka zero, dwa mam chyba na trzy zero, jeszcze takie starsze dyski, więc te starsze na pewno wylądują tutaj, te nowsze jakbym dostał na przykład z P C I Express pięć kropka zero, albo jakbym sobie kupił, albo jakbym sobie kupił z P C I Express cztery kropka zero, wylądują na płycie głównej, żeby w pełni wykorzystać ich, em, szybkość transferów, a na tym będą lądować te z P C I Express trzy kropka zero, no i jakby się pojawiły jakieś nadmiarowe, to nawet te z P C I Express cztery kropka zero, bo będą na tym działać, żeby po prostu tą pamięć w kompie mieć jak największą. Em, I na przykład, żeby, y, dysk ten mój główny, na którym pracuję, jest to przepotężny, bardzo fajny dysk naszej rodzimej firmy Goodram I R D M, dwuterabajtowy, bardzo szybki dysk na P C I Express cztery kropka zero. Genialny dysk, mój najlepszy dysk i dysk, na którym pracuję, cały czas tam trzymam materiały i tak dalej. E, szybki dysk, to żeby na przykład odciążać go z tych materiałów mm, takich, wiecie, już gotowych, archiwalnych, bo one cały czas tam na nim leżą, bo tylko tam jest miejsce, a troszeczkę niepotrzebnie go to obciąża. Bardzo fajna rzecz, e, przynajmniej tak mi się wydaje, że bardzo fajna rzecz. Możecie dać znać, czy coś takiego Wam się podoba, czy też chcielibyście coś takiego sobie kupić. No i wydaje mi się, że dwieście złotych to nie jest jakiś specjalnie duży wydatek. E, znaczy, no wiadomo, no, róż, różnie to może być, ale wydaje mi się, że mi się to przyda. Żałuję, że nie na P C I Express cztery kropka zero, ale podejrzewam, że na P C I Express cztery kropka zero takie coś byłoby dużo, dużo, dużo droższe. Mm, a najlepiej na P C I Express pięć kropka zero, ale wtedy kosztowałoby absolutnie majątek, a nie o to mi też chodzi, bo na tych transferach, mm, aż tak bardzo mi nie zależy. Te dyski, które mają mi dostarczać transferów, mam miejsce na aż pięć takich dysków na płycie głównej, więc no, na takiej karcie rozszerzeń te wolniejsze dyski mogą być. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Myślę, że bardzo fajna ciekawostka, że takie rzeczy istnieją. Jak macie mało miejsca, tylko pamiętajcie, musicie mieć opcję, kurczę, zapomniałem jak to się nazywa.
że płyta główna będzie widzieć to nie jako jeden dysk, a jako cztery dyski, jeżeli to wszystko włożycie tutaj na maksa. No i bardzo ładnie to wygląda. Szkoda, że z góry nie ma jakiegoś backplate'u takiego, może nawet, może nawet gdzieś bym dał, żeby mi ktoś wyciął takiej wielkości backplate aluminiowy, właśnie też z takiego szlifowego aluminium, żeby się to pięknie, ładnie wszystko razem prezentowało. Nie musi to być nawet jakoś super przykręcane, po prostu bym to sobie wrzucił na jakiejś em, taśmie dwustronnej, chociaż te na przykład wszystkie śrubki mają gwint z tej strony, więc mm, mógłbym sobie na spokojnie, jeżeli by mi ktoś wyciął taką blaszkę, nawiercić dziurki, tutaj cztery i przykręcić na takich śrubeczkach, żeby to się tylko trzymało. Wydaje mi się to spoko pomysłem i nawiercić też w tym backplate'cie cztery dziurki, żeby bez odkręcania tego backplate'u można było odkręcić ten radiator. No i bardzo ładnie się to będzie prezentować, wejdzie gdzieś tam, kurczę. A nie, tutaj na samym dole mam też em, złącze e, razy szesnaście i to jest chyba akurat złącze P C I Express, chyba cztery zero to już jest, to nie jest trzy zero. To jest cztery zero, tak przy samym, jakby przy samej piwnicy jest takie złącze, bo jest też złącze wyżej, które jest na pewno złączem P C I Express cztery kropka zero, ale ono jest przy karcie graficznej i tak naprawdę zatkałoby całe świeże powietrze karcie graficznej, dlatego też na pewno wyląduje to w tym dolnym slocie. Dobra, to by było na tyle. Taka ciekawostka. Wygląda trochę jak taka fajna, cieniutka karta graficzna, prawda? No trochę tak. A tak naprawdę to rozszerzenia na dyski. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Mam przynajmniej taką nadzieję, że jutro w kolejnym filmie się widzimy, żeby codziennie były na tym kanale filmy. Lubię pojawiać się u Was codziennie na monitorach. Dzięki wielkie. Do zobaczenia jutro, a tymczasem miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć!